Wypijemy coś. O, mi się przycięło trochę. Ojej, tu jak klatki spadły. No nic. Już jest lepiej. Musimy wypić parę rzeczy, zanim ruszymy do ataku. Jak zawsze jest kółka. Szczyka. Coś jeszcze chcemy? Gwidon. Dobra, to jestem super silny. Jestem Hulk Hogan normalnie. Hulking up! Jestem Geralt. I'm hulking up. Ale to jeszcze nie wszystko, co zrobię. Osełka do miecza. Psst. I'm a beast now. Chodźcie tu.
Naprawdę myślałeś, że możesz tu sobie po prostu wejść?
No.
Dajcie cesarzowi powód do dumy! Zabić go!
Chłopcze, błagam cię.
Niech żyje cesarz!
Jezu, jaki moje... ten... Płonie jest teraz potężny.
Szeregi cesarskiej armii są niezliczone.
Biacz.
Popróbuj naszej stali!
Jeszcze trochę ścina.
Uparte z ciebie zwierzę, Nordlingu.
Ale dobrze nam idzie. Po tych miksturach jestem <laughs> normalnie tak potężny. Yeah, bitches. Nie macie nic. Chodź teraz ty. Czas na ciebie.
Gratuluję, Wiedźminie. To byli moi najlepsi ludzie.
Lepiej ich dobieraj.
Należało ich lepiej dobierać albo szkolić.
Nie byli przygotowani na takiego przeciwnika.
Jeżeli nie chcesz skończyć tak jak oni, uwolnij Triss.
Zadziwiasz mnie. Jak można narażać życie dla wiedźmy?
Jest moją przyjaciółką.
Są sprawy, o których tacy jak ty nie mają pojęcia.
Jakież to sprawy?
Przyjaźń.
Powiedz mi, warto przyjaźnić się ze zdrajcami i spiskowcami?
O czym mówisz?
Twoja przyjaciółka i pozostałe wiedźmy spiskowały przeciwko waszym władcom.
Ciekawe, mów dalej.
Skąd wiesz?
Z najlepszego źródła. Od niej samej.
Czym ją przekonaliście do przyznania się?
Pokazaliśmy jej zeznania innych członkiń loży.
Nie przekonałeś mnie.
W tej chwili nie ma to już znaczenia. Dzięki naszej pogawędce moi ludzie ściągnęli posiłki.
Może wreszcie zaczną walczyć jak mężczyźni.
Czas, żebyś poznał prawdziwą siłę cesarstwa. Okrążyć go!
Fuck you, bitches. To jest wasza siła cesarstwa, czarodziej na dwa ciosy? Chodźcie, suki, chodźcie. Fuck you, bitches. Fuck you.
Przynosicie hańbę cesarstwu! Tarczownicy, naprzód!
Good shit. Mam jednego tarczownika. Teraz ty tylko zostałeś, cieciu. You are dead, bitch. Dead. How dare you.
Zawiodłem cesarza.
Bitch. Dobra. Jakiś pancerz miał. Dobra, co to jest? Niewgaczki i miecz stalowy. To możemy wywalić chyba w sumie. Pancerz. Pancerz. Jest słaby.
Pyszny soczek. Święte nilfgaardzkie buty. Nie chcę ich. Spodnie. Dobra. Ten patcha zostawimy, może go sprzedamy. Tutaj coś jest? List do cesarza. Dobra. Co to jest? Mhm. Oho. Trzeba znaleźć Triss szybko. Nie. Triss. O, Triss. Co powiesz na małe czyki bał bał?
Geralt?
Nie. Święty Mikołaj.
Nie spodziewałaś się mnie.
W Nilfgaardzkim lochu można się spodziewać jedynie odwiedzin kata.
Torturowali cię?
Próbowali różnych sposobów, ale niczego im nie powiedziałam.
Kiedy wyruszaliśmy z Vernonem z Flotsam, nie sądziłem, że tak prędko się spotkamy.
Wiem, ile cię to kosztowało. Nigdy tego nie zapomnę, słyszysz? Nigdy.
Nie mogłaś wezwać na pomoc przyjaciółek z loży?
Skąd wiesz o loży?
Po prostu wiem. Posłuchaj, Triss. Przedzierając się tutaj, zostawiłem Vernona. Być może z tego powodu rozpadnie się Temeria.
Żałujesz, że mnie uratowałeś?
Nie.
Nie, nie żałuję. Ale przyszedłem tu nie tylko po to, żeby cię wyciągnąć z łap Szilarda. Chcę, żebyś mi powiedziała o twojej roli w tym zamieszaniu. I dlaczego mnie oszukałaś.
Właśnie, dammit.
To nieprawda!
Wiem o istnieniu loży. Wiem, że to loża stoi za zabójstwem Demawenda. Wiem, że Triss Merigold jest członkinią tej loży.
Holy shit.
To nie tak.
Proszę, pokaż mi błąd w tym rozumowaniu.
Należę do loży, to prawda. Podobnie jak 11 innych czarodziejów.